I teraz jak do mnie przychodzi ktoś, kto ma 30 lat i mówi, że nie ma 5 tysięcy złotych i nigdy ich nie miał, to znaczy, że taka lampka mi się zapala, czy to jest człowiek, czy ten człowiek jest dobry do inwestycji. Bo może mieć projekt dobry, ale pytanie, czy on, czy pomysł był dobry, ale pytanie, czy ten człowiek.
Mhm.
Bo jeżeli ktoś ma 40 lat czy 30 i nie ma 5 tysięcy złotych i nigdy jej nie miał, to znaczy, że kurczę, może nie powinien robić biznesu. Być może to nie jest dla niego, tak? Jeżeli ktoś ma 19 lat, ma prawo nie mieć 5 tysięcy. Ja nie mówię, że on musi mieć milion, tak?
Tak.
Ale te 5 tysięcy złotych, kurczę, to telefon kosztuje więcej, nie? Czyli ma dobry telefon, a nie ma 5 tysięcy.
Mhm.
I to jest częsty przypadek, albo mówi, że nie ma i nie chce zainwestować. Ja wtedy po prostu nie rozmawiam. Mówię, bardzo dziękuję, ale moje zasady są takie, że ty też musisz włożyć, nie? I jakby stawiając zasady, mówię, gramy fair, mówię ci, kiedy zainwestuję. Zainwestuję, kiedy ty też wchodzisz, kiedy ty też ryzykujesz, kiedy masz zespół, kiedy masz projekt, który możemy zeskalować na świat. I jedna rzecz, przez 5 lat nie ma work-life balance. Przez 5 lat mamy zapierdzielanie, nie? Budujemy zespół, budujemy firmę, ale za 5 lat będziesz bardzo bogaty. Czy teraz pracujesz tak, jak nikt nie chce pracować, po to, żeby potem żyć tak, jak każdy chciał żyć. Dlaczego? Bo wiem, że tak się tworzy firmę.